W dniu dzisiejszym znajdujemy się na Podhalu. Widzimy w tle Tatry, w tym momencie przykryte wałem przedhalnym, jak się dowiedzieliśmy. I naszym dzisiejszym gospodarzem jest pan Piotr, który prowadzi gospodarstwo rolne KoisBand. Skąd nazwa?
No od nazwiska KoisBand.
A,
No, nazwisko Kois jest, no i, i Band.
a prowadzi pan je sam, czy może jest?
Nie, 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 no pomogą mi brat, tata. W sumie to taty gospodarstwo w większości. Ja na razie tylko tak pomogą, no a później może kiedyś w przyszłości przejmę.
To ile Band ma członków?
No i w sumie trzech.
Trzech członków.
Trzech, trzech. Trzech głównych, a później w sezonie jest trochę więcej, no nie?
Widzimy krowy. Czy to są wszystkie krowy, które państwo macie i byczek też jest, czy, czy to jest tylko z jednej hali?
To są krowy dojne tylko, które wszystkie, które mamy, no w domu mamy trzy cielne. No a tak resztę stada, no to są jałówki, no to, to pasiemy tam z drugiej strony. Może ich widno, ale chyba, chyba ich gdzieś nie widać. No i tyle, no.
Widziałam, że macie swój kanał na YouTubie. Skąd pomysł?
Skąd pomysł? <laughs> Tak z zabawy, z zabawy, no. Lubimy to robić, no i, no i chcieliśmy przekazać to innym, no i no i zaczniemy nagrywać, no i, no i nawet dość, niektóre filmiki mam dość dużo wyświetleń.
Widziałam, że no, już przeszliście na traktory. A ile traktorów macie? Jakie, jeżeli chodzi o wiek, ile mają lat?
No i trzy takie cztery dwunapędowe mamy, no i dwie, dwa Ursusy sześćdziesiątki i Ruska.
Który rocznik? Co to znaczy?
No ruski traktor, Ładmirec sto dwadzieścia pięć.
Aha.
No a z większych no to mamy Fergusona, taki czterocylindrowy dziewięćdziesiąt pięć koni, Deutz-Fahra, no i teraz my niedawno zakupili rok temu Landiniego.
Mhm.
A jak wygląda taki standardowy dzień w Państwa gospodarstwie rolnym?
No, wstajemy o szóstej, idziemy doić krowy. No później jedziemy z tym mlekiem do, mle do mleczarni, zbieramy bańki i, i wieziemy to mleko. No a później no to w zależności od pory roku, no to albo jedziemy kosić, albo jedziemy grabić, albo wozimy obornik.
A w zimie?
W zimie, w zimie no to, no to dłużej słodzi z tymi krowami, no bo trzeba wszystko w sumie ręcznie robimy.
Czy mleko sprzedajecie do skupu?
Tak, tak, sprzedajemy do mleczarni, nie? Tata jest jeszcze ostatnim wozokiem do punktu skupu, nie? A później punkt, z punktu do punktu skupu przyjeżdża mleczarnia, no i odbiera. My zbieramy po rolnikach, no to jest to już nieduże ilości, no ale, ale zawsze to zbieramy i mamy firmę transportującą mleko i jedziemy do mleczarni, do punktu skupu, no i później mleczarnia przyjeżdża po to mleko, nie?
A w czym transportowane jest takie mleko właśnie do
W bańkach dwudziestolitrowych, trzydziestolitrowych.
takich jeszcze tradycyjnych, metalowych, jak się wzięło z
Tak, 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 tradycyjnie. Tradycyjnych takich bańkach.
Ma pan na sobie tradycyjne spodnie góralskie. A co to są te wzory hafty?
To są parzenice, tak się nazywają. No i te parzenice akurat nazywam się, że kawalerskie są takie, no bogate, dużo kolorów. No jest dużo rodzajów parzenic, nie? Można sobie wybrać i są mniejsze i większe i mniej kolorowe i, i dwukolorowe, różne. Jest dużo, teraz już nawymyślanych jest dużo.
A z czego są wykonane?
To nici wyhaftowane jest z nici takich, nie?
Mhm.
Bawełnianych.
A sam materiał spodni?
To jest sukno.
Sukno.
Sukno, nie? Tu jest wełna z owiec.
A,
No i wszystko w sumie dawno tak zrobili sobie ze swojego, nie?
a słyszałam również o jakiejś działalności artystycznej?
No tak, razem z bratem i to tam występujemy, uczestniczymy w tym w zespole. Jesteśmy, należymy do zespołu. Do zespołu Watra z Dolnego Dunajca, z gminy w sumie, to są zjednoczeni, taki zespół. No i, no i tańczymy, śpiewamy, gromy, jeździmy po wyjazdach. Niedawno byliśmy w Stanach Zjednoczonych, kiedy? Dwa lata temu byliśmy w Stanach Zjednoczonych z tym zespołem, nie? No to taki był fajny wyjazd, no bo już, już dość daleko. No i spisałem się w tamtym tygodniu, spisałem się, no i, no i nie zajęło to długo. Pani przyjechała, pomogła, wszystko wytłumaczyła, po, no i spisaliśmy wszystko, co jest, pole i krowy i, i maszyny, no i, no i spiszmy się, tak jak na rolników przystało.